Poprzedni rok naprawdę mocno wystrzelił Jasonem Aaronem. Mucha zaatakowała bękartami z południa i ludźmi gniewu, Egmont wydał Thora Gromowładnego, którego dwa pierwsze tomy są kawałem naprawdę rewelacyjnego komiksu oraz kontynuował serię Wolverine i X-Men. Ale te wszystkie tytuły można uznać jedynie za dodatek do dania głównego, które w ciągu kilku miesięcy powinno być już w naszym kraju wydane w całości. Mówię oczywiście o serii Skalp, serii, o której wspominałem już w moim filmie z komiksowymi rekomendacjami, ale jest to tytuł na tyle dobry, że warto zwyczajnie powiedzieć o nim raz jeszcze. Trochę dłużej, trochę ciekawiej i mam nadzieję, że przynajmniej niektórych z Was do tego tytułu przekonam. Skalp to jeden z najbrudniejszych komiksów, jakie w życiu przeczytałem. Brudny w narracji, brudny w rysunku, brudny w kolorach i tuszu, ale taki jest jego zamysł. Skalp opowiada historię rozgrywającą się w indyjskim rezerwacie Praria Rose, miejscu, do którego po latach nieobecności powraca nasz główny bohater, Dashiell Zły Koń. Dashiell jest rozgorączkowanym młodym człowiekiem, który wszędzie wszczyna bójki i większość z nich wygrywa. Jego talent do okładania pysków zostaje dostrzeżony przez Lincolna Czerwonego Kruka, szefa Rady Plemiennej i szeryfa plemiennej policji oraz menadżera nowo powstającego w rezerwacie kasyna, które w obietnicach ma przynieść wszystkim mieszkańcom pracę i większe możliwości. Czerwony Kruk oferuje Dashowi dobrze płatną służbę w policji plemiennej, którą ten przyjmuje i pełni, jednak nikt nie wie, że prawdziwym celem złego konia jest zbieranie dowodów przeciwko Czerwonemu Krukowi dla FBI, którego Dash jest cichym agentem. Czerwony Kruk ma sporo za uszami, zajmuje się handlem narkotykami w okolicznych hrabstwach, wykorzystuje policję plemienną do brudnej roboty, ma również na koncie kilka morderstw pierwszego stopnia, których nigdy nikomu nie udało się udowodnić. Jednak to, czego agent FBI nic nie może przeboleć najbardziej, to strzelanina sprzed ponad 30 lat, w której zamordowano dwóch agentów biura. Po dziś dzień nie udało się ustalić, kto z grupy młodych działaczy na rzecz Indian pociągnął za spust, ale nic poprzysiągł, że każdego z nich wykończy. Swoją drogą Jason Aaron, podobnie jak w przypadku Bękartów z południa, oparł część fabuły Skalpu na prawdziwych wydarzeniach. W 1977 roku dwóch agentów FBI zginęło w strzelaninie na terenie rezerwatu Indian, a winą za to obarczono 33-letniego działacza na rzecz rdzennych Amerykanów, Leonarda Peltiera. Skazano go na karę podwójnego dożywocia, którą odsiaduje do dzisiaj, pomimo licznych apelacji, próśb o prezydencką łaskę, czy nawet umieszczenia jego sprawy przez Amnesty International w kategorii niesprawiedliwych procesów. Leonard Peltier stał się bohaterem wielu piosenek, filmów dokumentalnych i fabularnych, a nawet w 2004 roku ubiegał się o fotel prezydenta Stanów Zjednoczonych. Swoją drogą to dosyć ciekawe, że w prawie każdym stanie odsiadka wiąże się z niemożliwością głosowania, ale w konstytucji zapisane jest prawo, na mocy którego każdy może ubiegać się o urząd federalny, więc osadzony może zostać prezydentem.
Peltier cały czas konsekwentnie wysyła prośby o zwolnienie warunkowe, o łaskę prezydencką albo chociażby o złagodzenie wyroku, jednak bez najmniejszego skutku. Jest taka data przewidywana przez prawników, kiedy to ostatecznie będzie on mógł opuścić więzienie i prawdopodobnie będzie to 2040 rok i sam skazany będzie miał wtedy 96 lat. No ale wróćmy do Skalpu. Do ścisłej grupy działaczy na rzecz Indian należeli Lincoln Czerwony Kruk oraz Gina Zły Koń, matka Dasha, dawniej kochanka i przyjaciółka Czerwonego Kruka, a obecnie jego przeciwniczka protestująca przeciwko powstaniu kasyna. To, co właśnie wam opowiedziałem, to jest tylko jeden główny wątek tej długiej 60-zeszytowej historii. Jest tu całe mnóstwo bohaterów, wszyscy są naprawdę świetnie umotywowani. Długo mógłbym o nich opowiadać, opowiadać te ich poszczególne historie, jak to wszystko się splata, w jaki sposób pojawiają się pewne konflikty interesów, konflikty motywacji, ale szczerze nie miałoby to najmniejszego sensu. Lepiej po prostu chwycić dzieło Jasona Aarona i RM. Guerry samemu i zacząć czytać. Pomijając fakt, że fabuła, narracja i bohaterowie są rewelacyjni, Skalp zwrócił moją uwagę z jeszcze jednej strony. Mianowicie jest to historia z drugim, a nawet trzecim dnem. Obserwując tło tej opowieści, tworząc pewne wspólne mianowniki pod mieszkańcami rezerwatu, zaczynamy dostrzegać prawdziwego antagonistę tej historii. Nie jest nim wbrew pozorom Czerwony Kruk, nie jest nim nawet agent federalny nic. Skalp uświadamia czytelnikowi piekło skrajnej instytucjonalizacji. Mieszkańcy Rezu są uzależnieni od alkoholu i narkotyków, nie potrafią uczciwie pracować, notorycznie dochodzi wśród nich do głębokiej patologii, a rząd USA nic z tym nie próbuje zrobić. Dofinansowania albo otwarcie kasyna w rezerwacie to tylko półśrodki, które teoretycznie mają pomóc, ale w rzeczywistości są tylko częścią problemu. Na przykładzie takich ludzi jak Dashiell, Carol albo Dino Biedny Niedźwiedź można dostrzec destruktywny wpływ rezerwatu na mieszkańców. Skalp to z jednej strony komiks antyamerykański, a z drugiej antysocjalistyczny. Sprowadza do gleby takie pomysły jak kartki żywnościowe albo pomoc finansowa. Ten komiks bardzo dobrze pokazuje, że większość ludzkich problemów nie ma swojego źródła w czynnikach zewnętrznych, ale w samych ludziach i w ich nastawieniu. W materiale o Bękartach z południa wspomniałem, że Aaron tworzy swój nowy komiks w jakimś stopniu na kręgosłupie Skalpu. Podobnie wprowadza bohaterów, podobnie ich konstruuje. Mamy w Bękartach podobną ekspozycję co w Skalpie, a nawet całe trady opowiadają zbliżone historie. Nadal uważam, że tak jest, ale z drugiej strony podoba mi się to, jak pomimo tych wszystkich podobieństw, autoplagiatu, czy przynajmniej silnego inspirowania się samym sobą, Skalp i Bękarty pozostają opowieściami o zupełnie odmiennych rzeczach. Skalp mówi o instytucjonalizacji, o konieczności zaakceptowania swoich korzeni, o budowaniu swojej historii w oparciu o dziedzictwo, które trzeba zaakceptować, jakie by ono nie było. Natomiast Bękarty są opowieścią o amerykańskim południu, pełnym skrajności i zadawnionych konfliktów, które cały czas żyją w zbiorowej świadomości mieszkańców.
Mówiąc w dużym skrócie, podoba mi się to, że dla Jasona Aarona setting to nie wszystko. Z bardzo podobnych schematów opowiadania historii, z bardzo podobnych schematów archetypów postaci potrafi stworzyć dwie zupełnie różne opowieści. Każda mówiąca o czymś zupełnie innym. I to jest też naprawdę spory talent, żeby bazując jakby na tych samych, trochę już skostniałych formułach, móc raczyć czytelnika zupełnie innymi, świeżymi wrażeniami. Seria została w większości narysowana przez RM. Guerę, serbskiego artystę, którego kreska idealnie ilustruje charakter rezerwatu Prairie Rose. Patrząc na niektóre brudne szkice, rozmazany tusz czy stonowane kolory, odnosimy wrażenie, że taki komiks mógłby powstać gdzieś na terenie tego rezerwatu, na przykład w domu Dino Biednego Niedźwiedzia. Czasami odnoszę wrażenie, że odpowiednie dopasowanie rysownika do scenarzysty to więcej niż połowa sukcesu komiksu. A Jason Aaron ma z kolei naprawdę ogromne szczęście do dobrych rysowników. Gdy pisał monumentalne fantasy zatytułowane Thor: God of Thunder, ilustrował go Esad Ribić, artysta nietuzinkowy, tworzący prawdziwie wzniosłe prace. Gdy teraz pisze Bękartów, opowieść o skostniałych światopoglądach, ilustruje go Jason Latour, którego kanciasta kreska świetnie oddaje charakter bohaterów. Gdy pisał doktora Strange'a, któremu często przychodziło zmierzyć się z groteskowymi przeciwnikami, karykaturalne rysunki Chrisa Bachalo pasowały idealnie. Dokładnie to samo obserwujemy przy okazji Skalpu. Scenariusze Jasona Aarona muszą być naprawdę bardzo sugestywne, a artyści po pierwsze bardzo dobrze dobrani, a po drugie niesamowicie świadomi swojego warsztatu, ponieważ ich prace dają nam naprawdę 100% satysfakcji. Poza Guerą serię okazjonalnie ilustrowali również inni rysownicy, m.in. David Furno, John Paul Lennon i Francesco Francavilla. Wszyscy stają na wysokości zadania, sprawiając, że wizyta w rezerwacie jest jak narkotyk. Daje nam wiele skrajnych emocji, od których z jednej strony pragniemy się uwolnić, a z drugiej zawsze nam ich mało. W kwestii podsumowania chciałbym powiedzieć tylko, że jestem naprawdę zadowolony. Zadowolony z kształtu, jaki wreszcie obrał polski rynek komiksowy. Nawet jeśli każdy z nas ma jeszcze taką serię, której wydania nie może się na polskim rynku doczekać, to jednocześnie jest całe mnóstwo takich serii, które zwyczajnie mamy przyjemność odkrywać. Nawet jeśli od czasu do czasu zdarzy nam się przeczytać jakiś gorszy komiks, to w kolejce dosłownie ustawiają się takie, które przeczytać warto i które po prostu będą znacznie lepsze. Wybierając lektury, myślę, że powinniśmy mieć na uwadze, że ograniczają nas już teraz tylko czas i pieniądze. Przede wszystkim czas. Starajcie się nie marnować czasu na lektury, które będą słabe. Starajcie się spędzać swój czas, czytając naprawdę dobre rzeczy. Myślę, że możecie zacząć właśnie od Skalpu.